Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Wędkarstwo Giętka Wędka i zapraszam Was na odcinek z pozostałości stawów w naszej okolicy, przez które przeszła powódź. Może uda nam się tutaj coś złowić. A z tego co wiemy, to ostatni rok, kiedy P Z W prawdopodobnie tutaj urzęduje, ma postać wielki zbiornik w miejscowości Pilce. Więc nacieszmy się ostatnim rokiem, chociaż nie powiem, żebym miał jakieś sentymenty, jeśli chodzi o te stawy. Jednak dałem się przekonać, namówić, żeby tutaj przyjechać i przyjechałem z kolegą Januszem. Przygotowaliśmy sobie dwa stanowiska. Janusz wędkuje z tamtej strony, za tymi krzakami, na klasyka, dwie wędki. Czy jedną będziesz teraz na metodę dawał? Czyli dwie wędki u Janusza na klasyka, a ja u siebie tutaj mam zarzuconą jedną wędkę na wątrobę, a drugą na kulkę proteinową. Liczę na trochę bardziej inne gatunki ryb tym razem, ale to zobaczymy, czy coś będzie się działo.
Nie byliśmy zdecydowani za bardzo na to miejsce. Długo czekaliśmy w niepewności na jakieś wskazania. W końcu doczekaliśmy się pierwszego brania i to ostatniego dzisiejszego dnia. Leszcz ten dał nam sporo nadziei, że uda się coś złowić jeszcze. Janusz cierpliwie czekał na brania do późna, a ja czekałem z wątrobą i kulką proteinową na jeden mocny strzał. Ryby odpaliły się dopiero z samego rana.
No, jak na leszcza to, to jest spory. O, dobra. Dobra. Leszcz sześćdziesiąt, leszcz sześćdziesiąt dwa centymetry. Bardzo ładny. I do wody. No i fajna rybka.
A jeszcze ma siłę. Gratulacje. Piękna ryba.
Dziękuję bardzo.
Dawaj następne.
Lecimy.
Mamy już dzień kolejny. W nocy za wiele się nie działo. Dopiero z samego rana Janusz zaczął odławiać bardzo fajne, duże leszcze. Zerwał mnie ze snu. Piąta rano. Miałem tak pospać do szóstej trzydzieści. <laughs> No, ale się zerwałem. I o drugiej dwadzieścia osiem piękna rolka była u mnie. Naprawdę taka już konkretna na wątrobę. Myślałem, że uda mi się tą rybę wyciągnąć, ale zanim pozbierałem się, zanim buty założyłem, tak ta rolka trwała, trwała, trwała. Jak wysiadłem z auta, już nie trwała. Ale mimo wszystko przyszłem przerzucić, bo wątroby nie było. A dlaczego ryba się nie wcięła? Mogła być nawet i spora, ale nie wcięła się, bo na wątrobę miałem wszystko na wolnym biegu. A sumami, jak zazwyczaj jak biorą, to najlepiej jest, jak wszystko jest na sztywno. I on tak uderzy, szczeli i się zatnie automatycznie. No tutaj brakowało, można powiedzieć, mnie przy wędkach, żeby zaciąć tą rybę. No i tak bywa. Janusz od samego rana zaczął odławiać naprawdę spore, bardzo duże, fajne leszcze. Pokażemy Wam te leszcze, bo nie wiedzieliśmy, że tak się wkręcą i będą takie duże. I będzie jeszcze chyba większy leszcz niż wczoraj, ten co miał sześćdziesiąt dwa centymetry. Zanim do tego dojdziemy, pójdziemy odwiedzić zaraz Janusza na jego stanowisku. A dodatkowo chcę, żeby Wam pokazać, jak wyglądają te stawy po powodzi, gdzie rzeka jest oddalona stąd jakiś kilometr, może nawet więcej, nie więcej, ze dwa, a jakich szkód narobiła na tych zbiornikach. Sobie nie wyobrażam nawet tego, jak tutaj dużo mogło być wody podczas powodzi. Zaczynając od tego miejsca, tam właśnie w tyle znajdował się jeszcze jeden zbiornik. No a teraz to wygląda właśnie w ten sposób, że mamy przed sobą pełno hałd żwiru, oddzielające jakieś jedno oczko od drugiego. No i na tym wcześniejszym też były ryby po powodzi uwięzione. To tam było Eldorado, nawet w T V P pokazywali, co tam się dzieje. No a my jesteśmy na kolejnym takim zbiorniku. Ja pamiętam kiedyś to to był naprawdę bardzo ładny, fajny zbiornik, ciekawy. No a teraz zobaczcie, wszystkie pagórki widać, mało wody. I tam w tym miejscu dalej został przerwany i rzeka płynęła dalej do kolejnego zbiornika, później do jeszcze następnego zbiornika. I chyba z tego raz, dwa, trzy, cztery, chyba z tego czwartego dopiero wracała do rzeki. No nie wiem, jak to wygląda tam dalej w każdym bądź razie, ale mocno poszkodowane są te zbiorniki.
Woda powinna być w takim, tutaj jak był normalny stan wody, może Wam pokażę na tym brzegu. To jak widzimy trzcinę, która jest wyżej. Gdzieś tu będzie widać. O, może tutaj. No to widzicie, gdzie świeża wychodzi. No to tej świeżej nie powinno być, bo było tam głęboko. A ta wyżej po prawej była do połowy w wodzie. To był taki normalny stan tutaj na tym zbiorniku. A teraz mamy tam wszędzie jedną wielką płyciznę po tamtej stronie, a tutaj, gdzie szła rzeka, główny nurt, to w tym miejscu mamy głębinę. Woda jak się tutaj wdarła, to biła prosto w tamten, w tamten brzeg, bo widać bardzo duże drzewa pozrywane leżą na brzegu. I z tego względu, że się nie przebiła, tam był przepływ do zbiornika kolejnego, to sobie wyżłobiła tamtędy przejście. A tutaj po tych drzewach możecie zobaczyć, jak wysoko była woda. No bo te śmieci, co są powieszone, nam to pokazują. Więc tutaj, gdzie teraz stoję, a stoję bardzo wysoko, jakieś dwa i pół do trzech metrów od tafli wody, no to tak jeszcze tutaj darło. Janusz, na co wędkujesz dzisiejszego dnia i wczorajszego w sumie?
Dzisiejszego dnia i wczorajszego rzucamy na czystą zanętę i czerwone robaki na kanapeczkę, czerwony z białym.
Czyli typowy klasyk, całkiem, całkiem inaczej niż ja, gdzie ja tylko używałem metody i w nocy wątroby.
Typowy klas.
No i bardzo ładne leszcze się zameldowały. Później Wam je pokażemy. W jakim przedziale gdzieś, Janusz, są?
No myślę, że tak od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu dwóch, czterech, tak?
Mamy jednego i wydaje nam się, jeden z tych leszczy wydaje się większy niż ten wczorajszy, prawda?
Prawdopodobnie, ale zobaczymy, jak go położymy. Może tak, wszystko na czerwone, no.
I on na, czer- na czerwone wziął?
Pęczek czerwonych.
<clears throat> Pęczek czerwony.
No, po pięć sztuk na hak i na to.
Przyjeżdż- przyjeżdżałem tutaj kiedyś na ryby przed powodzią, to takich leszczy tu nie łowiłem. Po powodzi <laughs> się pokazały duże ryby.
No właśnie.
Albo skądś napłynęły, albo po prostu z tego względu, że jest mało wody, łatwiej się do nich dobrać.
Łatwiej myślę. Na pewno coś napłynęło, bo no, dziś paczek.
Też tak mi się wydaje, że... Agania, prawda? No, widać jak tam latają.
Tak. Ale to był drapieżnik.
No, teraz drapieżnik. No i dodatkowo już powinno być dawno po tarle tego leszcza, a tu się okazuje, że dopiero z wysypką są.
Poszły za... Tak, ale... A tu się leszcz dopiero trze. Tak naprawdę jeszcze tarka była taka, że normalnie mlecz, jak widziałeś, leciał z tego dużego.
I same samce się pojawiają.
Same samce, to znaczy teraz samice też wpadły.
Aha, też wpadły ci samice teraz.
Tak, tak. Myślę, że ze dwie samice albo trzy są nawet.
Dlatego będę chciał wam pokazać, jakie Janusz ryby złowił, bo ja jedynie to miałem właśnie tą... Leszcza jednego też złowiłem na metodę wczoraj yy, wieczorem, już jak ciemno było, takiego około czterdziestu paru centymetrów. Jedno delikatne podciągnięcie na wątrobę, jak jeszcze z Januszem żeśmy byli yy, przy ognisku, bo chcieliśmy zjeść sobie kiełbaskę z ogniska, więc mieliśmy zabawę. Duże dzieci się bawiły przy ognisku, a zwłaszcza ja, bo nie mogłem rozpalić, bo wszystko mokre jak diabli.
Tak.
<laughs> To się nadmuchałem.
Tak, musiał Kamil rozniecać ogień.
<laughs> Byłeś chyba harcerzem czy zuchem, ty mówiłeś.
Tak.
No.
Najpierw był zuchem, został harcerzem. Po wczorajszym dniu.
No wstyd, że wędkarz nie mógł ogniska rozpalić. <laughs>
No niestety.
No. A kontynuując naszą y, rozmowę, to jeszcze druga dwadzieścia osiem, piękna rolka, naprawdę piękna. Już myślałem, że on tam już się zaciął na tą kotwicę, ten sum i, i jednak, jednak zanim doszedłem do wędki, buty ubrałem, to puścił. No i tyle, przerzuciłem i została już wątroba teraz do samego rana. Dwie wędki znowu na metodę u mnie założone, jednak na metodę nie chcą tak chętnie pobierać, jak pobierałem na robaki, ale wydaje mi się z tego względu, że yy, się ganiają, mają to tarło i robaki jakieś, jakoś bardziej podchodzą.
Tak, dokładnie. Robak jest bardziej naturalną przynętą, którą zna, więc bardziej ochoczo do tego podchodzą.
Właśnie. W sumie ja bym powiedział bardziej, że to już końcówka tego tarła, bo na pysku te, yy, ta chropowa część już schodzi.
Tak, dokładnie.
Została gdzieś tak koło skrzeli, gdzieś tam na grzbiecie troszeczkę. No ale mimo wszystko jeszcze widać na wodzie, że one jeszcze to trwa tutaj w tym miejscu.
No nie mogę, nie mogę się bić, teraz nie ma brań, bo mi się plącze cały czas.
Bo krótki przypon.
No, będę musiał, będę musiał go wymienić jednak.
I dlatego. Podbierak musi być duży, bo duże ryby miały być. No są w sumie duże. I co, widziałeś, co to jest?
Myślałem, że nie, ale
No tak przywalił i tak jechał.
tak właśnie jechał dziwnie, bo pojechał mi w bok, nie?
No.
Gdzie leśnik nigdy tak nie, nie robi odjazdu takiego.
O, jaki duży ty. Nie, już wyszło. Elegancko, dobra.
Chodzą.
No, ale poszły.
Ale chodzą tam teraz.
Pam, param, pam, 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 tam, taram, pam. Czekaj, czekaj. Już idę. Czekaj, z tamtej strony.
Na tą stronę? Dobra, to czekaj.
Mam go sobie, żeby się nie utopił w błocie.
Już tam podjeżdżamy.
O, mata zostań.
Parkujemy.
Ładny, ładny, ładny.
Ładny.
Spory, ładny.
Ostatni w tym sezonie.
Teraz. Teraz go od razu, patrz, zmierzymy go, żeby się nie pieprzyć za dużo. O, nie dał się, kurde. Musisz go wypiąć.
A już było
Ale też ładny klocek. A, zamienimy się miejscami. Zobaczcie sami, jakie piękne, duże sztuki. A zaraz zmierzymy tego, bo jest największy. Mierzymy największą sztukę w tym momencie. A masz zero. O kurczę. sześćdziesiąt trzy do wody.
sześćdziesiąt trzy.
Weź z matą całą. Połóż sobie, weź sobie całą matę. I dawaj, niech odpływają.
Silą dal. Do następnego razu je przyjedziemy.
Pewnie, że tak.
Kiedyś może jeszcze połowimy.
Ale piękne, grube, co nie?
Znaczy naprawdę, dawno takich nie połowiłem.
No. I to, żeby w takiej fajnej, dużej ilości.
No.
Bo jeszcze wypuściłeś wczoraj dwa.
No tak, wczoraj dwa wypuściliśmy.
No.
Było się dziewięć sztuk było.
Ja jednego, to trzy. No.
To razem z swoim dziesięć.
Zaraz go zmierzymy. Będziemy wiedzieli, ile jest.
Od razu się wypiął.
No. Ale ten już widać, że taki wymęczony po, po tarle.
Delikatnie trochę. Znaczy on jeszcze nie jest potarły, nie? On dopiero się trze, moim zdaniem.
No to późno jakoś. Wyciągnij sobie od razu ten haczyk, bo się znowu wepnie.
Już właśnie to zrobiłem.
Dawaj go zmierzymy. Będziemy wiedzieć, ile tam jest tych centymetrów. No też taki spory. O, jeszcze największy się okaże.
No, sześćdziesiąt pięć. Ostatnia rybka. Wypuszczamy.
No to nie ostatnia. Mówisz, że ostatnia, a może jeszcze się okaże, że będzie jedna. No, szarpie, szarpie.
Ale to takie dziwne branie, nie?
Jak Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. My z Januszem na stawie, na którym przeszła potężna powódź, połowiliśmy leszcze, a połowił je przede wszystkim Janusz.
Tak, przeważnie dzisiaj odpalił no niestety klasyk. Kamil łowił jednak na inną metodę i miał tych brań zdecydowanie mniej, więc mi udało się wyłowić kilka ładnych ryb.
Został bohaterem tego odcinka, więc gratulujemy Januszowi za to.
Tak.
Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. To może Janusz jeszcze pojawi się na jakimś odcinku i pokaże Wam, jak się łowi ryby. Znaczy mi pokaże, jak się łowi ryby, <laughs> bo ja, bo ja schodzę z jednym leszczem, którego nawet Wam nie nagrałem, bo już było ciemno.
Na, na klasyka.
Chociaż nastawiałem się na suma i na jakiegoś karpia.
Trzymajcie się do następnego razu. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie szesnastej na kanale Wędkarstwo Giętka Wędka.
Tak.
Cześć!
A ja dziękuję Kamilowi za wspólne wędkowanie.
Jeszcze pojedziemy na ryby. Ja przeszedłem jak burza. Zobaczymy, jak sobie poradzi Janusz. <laughs> Się pewnie śmieje, bo będę nagrywał. O, już mamy trudności. <laughs> Dobra, idę go pchnąć. Ruszył, udało mu się. Jedzie, jedzie. Aż kurczę. Dobra, poszło. <laughs> Dobra, wyjechał.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!